Po meczu w niemal ekstremalnych warunkach Wielim Szczecinek pokonał Błonie Barwice 3-2, chociaż początek meczu był dla gospodarzy bardzo zły. Mecz w dosyć ekstremalnych warunkach. Jak do tego doszło, że do przerwy przegrywaliście 2-0?
Myślę, że w pierwszej połowie nie podjęliśmy takiej walki jak w drugiej. Pierwsze 20 minut na pewno to było w naszym wykonaniu. Nie wykorzystaliśmy sytuacji, którą mieliśmy. Zespół z Barwic skontrował nas dwa razy po ewidentnym naszym błędzie tutaj. No i wynik do przerwy 2-0.
Druga połowa to praktycznie, ja naliczyłem, dwa razy drużyna Barwic była w waszym, nawet nie przy polu karnym waszym.
Tak, zgodzę się tutaj. No, myślę, że przede wszystkim jest faktem to, że nie załamaliśmy się przy stanie 2-0. Podjęliśmy tą walkę, walczyliśmy do końca. No i wynik 3-2.
W takich warunkach, gdzie woda praktycznie do kostek jest w niektórych miejscach, nie ma tutaj miejsca na jakąś piłkę techniczną, a próbowali to grać chłopacy z pierwszej piłki, to trzeba po prostu strzelać, tak jak był przykład z bodajże drugiej bramki, że po rękach bramkarzowi weszła. A dlaczego takiej prostej piłki nie grali?
Jesteśmy zespołem tutaj, nie ukrywam, technicznym. No i chłopacy chcą grać tą piłkę ładną, techniczną, do nogi. No w takich warunkach no niestety się nie da. No ale jest.
Ważne, że graliście do końca, do ostatniej minuty dosłownie, bo bałem się, że kiedy przegrywaliście 2-0, że już się chłopaki nie podniosą, ale jednak się udało. W ostatniej minucie bramka zwycięska.
No Krzysiu piękną głową wyprowadził zespół na prowadzenie i na to, że zdobyliśmy 3 punkty.
Ile meczów macie jeszcze do końca i z kim gracie najbliższy?
Zostały nam jeszcze dwa mecze, zaległy z Orłem Wałcz, natomiast teraz w sobotę o godzinie 13 gramy z Pomorzaninem Sławoborze.